Chwała Tobie, Chryste.
Najświętszą ofiarę.
Zmiłuj się nad nami. Święty Bóg, śmiertelny. Bądźże pozdrowiona.
Kłaniam się Tobie.
Z katedry gnieźnieńskiej, naszego gnieźnieńskiego wieczernika, wieczernika polskiego milenium, z wieczernika, w którym nie tak dawno obchodziliśmy 1050. rocznicę chrztu Polski. Poszliśmy dzisiaj z Jezusem na ulicę naszego miasta. Poszliśmy, tak jak kiedyś wyszli z wieczernika apostołowie. Wyruszył Kościół. Wyszedł, jak mówił papież Franciszek, niosąc w swoich dłoniach połamany chleb, mając w oczach ramię Jezusa i ducha miłości w sercu. Kościół idzie do świata z chlebem. Idzie do świata z chlebem w dłoniach. Wychodzi także dzisiaj w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, niosąc ten szczególny chleb. To znaczy niosąc Chrystusa ukrytego pod postacią chleba. Idzie niosąc chleb żywy, który z nieba zstąpił. Idzie niosąc Chrystusowe ciało. Idzie i mówi wszystkim: tu jest Jezus. I za świętym Janem Pawłem II wciąż powtarza, że to wiara od nas się domaga, byśmy stojąc przed Eucharystią byli świadomi tego, że jesteśmy przed samym Chrystusem. On idzie z nami i pośród nas. On dzisiaj do nas mówi. Słyszeliśmy przy poszczególnych stacjach ołtarza słowa Jego Ewangelii. On pragnie objąć nas miłością i miłosierdziem, tak jak w czasie tej drogi obejmował spojrzeniem, błogosławiąc nas, otwierając nasze umysły i serca na dar Jego świętej obecności. Bo Eucharystia jest tajemnicą obecności. Jest tajemnicą realnej obecności, to znaczy rzeczywistej i prawdziwej. Przecież wierzymy, że pod tymi postaciami eucharystycznymi jest realnie obecny Jezus. Siostro i bracie, stoisz przed Nim. Jesteś z Nim. Teraz tutaj, w tym miejscu, tak jak kiedyś byli Jego uczniowie, a także tłum ludzi, który Mu towarzyszył, który On nauczał, mówił o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrowił.
Moi kochani, w katedrze gnieźnieńskiej, kiedyśmy sprawowali Eucharystię na początek tej drogi, a także w czasie procesji, którąśmy szli przy drugim ołtarzu, przy ojcach Franciszkanach, usłyszeliśmy Ewangelię o rozmnożeniu chleba. To właśnie w tych odczytanych nam fragmentach Ewangelii, tam w katedrze ze świętego Łukasza, a tutaj na rynku gnieźnieńskim ze świętego Marka, spotkaliśmy Jezusa i Jego uczniów otoczonych tłumem zgłodniałych ludzi. Zarówno Jezus, jak i Jego uczniowie zauważyli, że trwają przy nich i, jak mówił święty Łukasz, będąc na pustkowiu, po prostu nie mają co jeść. W obydwu fragmentach ta opisana rzeczywistość przerasta ich możliwości. Z lękiem pytają Jezusa, co zrobimy, skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Oni dobrze znają swoje ograniczenia i możliwości. O ile we wspomnianym fragmencie z Ewangelii według świętego Marka Jezus mówi tylko tyle, pytając, ile macie chlebów, Łukasz mówi coś więcej. A co? Wydajcie im jeść. Jak ci słabi, biedni ludzie mogą to zrobić? Jak oni mogą nakarmić tłum? Mamy przecież tylko 5 chlebów i 2 ryby. Co to jest dla tak wielu? Wszystko to przekracza nasze ludzkie możliwości. Nie, nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Ale Jezus nie oczekuje od nich, żeby sami znaleźli jakiś sposób i poradzili sobie z tym problemem. On ich nie zostawi bez wyjścia, nie zostawi samych z problemem trudnym i nie do uniesienia. Od nich się to wykluczy. Prosi tylko, żeby byli posłuszni temu, co On zamierza zrobić. I nie objawia się jako cudotwórca, nie wyręcza ich, nie zastępuje, nie sprawia, że poczują się zbędni i nieużyteczni. On ich potrzebuje. On się nimi posługuje. Potrzebuje ich rąk i umysłu. Potrzebuje ich wrażliwych serc i bystrych oczu. Potrzebuje, aby to, co mają, to, czego jest tak niewiele dla tak wielu potrzebujących, włożyli w Jego boskie dłonie, przynieśli do Niego. A potem, jak powie święty Marek, z Jego błogosławieństwem, w Jego imię rozdawali ludziom.
Moi kochani, Kościół wyszedł z wieczernika z chlebem połamanym w rękach.
With the bread broken in his hands.
Nie wyszedł z pustymi rękami.
He didn't go out with empty hands, but bringing, carrying Christ to people, full of Spirit, the power of God, God's power, that can make
Wyszedł, niosąc ludziom Chrystusa. Wyszedł pełen Ducha Świętego, a więc Bożej mocy, która potrafi sprawić, że to niewiele, co po ludzku wciąż przecież ma i czym jest, może przemieniać świat i człowieka.
the small, this little, but this little can make God can change the world of God, but with its own power,
Bo gdyby poszedł jedynie swoją mocą, swoją siłą, jedynie ze swoim programem, ze swoją strategią zbawiania świata, ze swoimi pomysłami, musiałby szczerze powiedzieć i wciąż narzekać: mamy tylko 5 chlebów i dwie ryby.
but with its own program, with its own strategy of salvation, with its own ideas, it would be to rely only on our own abilities.
Co to jest dla tak wielu?
The church would have to have right to complain, oh, we don't have anything to eat, we don't have anything to eat.
Musiałby trzeźwo oceniając swoje siły, prosić zażenowany Jezusa: odpraw ludzi, niech do innych idą.
The church would have to come to Jesus all the time and say, oh, please, send them away.
Przecież my wszyscy żyjemy na takim czy innym pustkowiu.
We all live in a desert.
Skąd na tym pustkowiu nakarmimy ich chlebem?
Where can we get food on the desert?
Ale Kościół z wieczernika wyszedł z chlebem w dłoniach.
So the church from the pilgrim came out with bread in its hands, as we did today.
Wyszedł tak jak my dzisiaj. Poszliśmy z katedry, z naszego diecezjalnego wieczernika, z żywym chlebem, z Eucharystią, z Jezusem Chrystusem, z Bogiem.
We went from the cathedral church, we went from diocesan cathedral with the Eucharist, with Jesus Christ, with God.
Nieśliśmy Go ulicami tego miasta.
And we carried Jesus in this city among people living here,
Nieśliśmy pośród mieszkających tu ludzi, pośród naszych problemów i lęków, pośród naszych radości i kłopotów dnia codziennego.
among our problems, among our joys and sorrows of every day.
A przy drugiej stacji, kiedyśmy słuchali świętego Marka, usłyszeliśmy z ust Jezusa: żal mi tego ludu.
On the second station, when we listen to the Saint Mark, we heard from Jesus' mouth, I have pity for the people.
Żal tych, którzy z takich czy innych powodów, może także nieraz z powodu naszych słabości, braku naszego chrześcijańskiego świadectwa, naszej gorliwości, jakoś szczelnie pozamykali już swoje uszy, serca, domy, rodziny na Chrystusa i na Jego Ewangelię.
I have pity for our weakness, not testimony of our own weakness and our unloving hearts. They closed their hearts, their ears for Christ and for the Holy Gospel, for the good news.
Przestała ich interesować, obchodzić. Żal tych, którzy choć przecież ochrzczeni, żyją tak, jakby Bóg nie istniał, wciąż szukając na własną rękę szczęścia i gubiąc się w swoich projektach, ale jakoś nie potrafią znaleźć spokoju i prawdziwej drogi życia.
It's a pity for those who live like the God didn't exist. They have their own idea of happiness, and they get lost in their own projects, and they still couldn't find the peace and the truth life.
Żal tych, których przygniata smutek i lęk, dosięga trwoga, że nie mają nikogo, kto by mógł im pomóc, podźwignąć, dodać wiary czy otuchy.
It's a pity for those that are crushed by sadness and by depression, those who are alone, they feel that they don't have no one who could help them.
Bośmy ich zostawili.
Because we have left them.
Zostali sami.
They are alone because we have left them.
Żal tych, którzy żyją w ciągłych złościach, pretensjach, nienawiści, których wrogość i niezgoda rozdziela.
It's a pity for those who are always complaining, mourning, Who are angry and
pokłóceni, poróżnieni, poobrażani na siebie, szczelnie pozamykani jeden przed drugim.
they are conflicted. They set out.
Żal pogubionych, uzależnionych, którzy nawet jeśli zapukają do naszych drzwi, tu w Gnieźnie, a robią to często,
And the regret is justified. And what about if they knock at our door?
zadowalają się tylko kawałkiem chleba, który im damy.
All they are happy with a piece of bread. I have to be satisfied with that.
Żal tego ludu, mówi Jezus, bo nie mają co jeść.
I have pity for that people because they have nothing to eat.
I z osłupieniem na te wszystkie Jezusowe żale przychodzi powtórzone nam dzisiaj przez świętego Łukasza wezwanie, z jakim On zwrócił się do swoich uczniów.
To what I did not what
Jakie? Wy dajcie im jeść.
feeling when you don't know what to do, and this is what Jesus said.
Nie będziecie tego czynić jednak sami, zapewnia nas dzisiaj.
You give them food. You are not going to do it alone.
On jest.
Because he says, I am.
Jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
He is with us all the days of the world, until the end of the world.
Idzie dzisiaj obecny w Najświętszej Eucharystii pośród nas.
He walks with us, present in Holy Eucharist with us.
Nieśliśmy Go w dłoniach.
We carry him in our hands, we bow before him, lay our hearts.
Skłanialiśmy przed Nim nasze głowy i serca. Ze czcią żeśmy przyklęknęli. Przyjęliśmy Go w nasze życie.
We receive her in our hearts.
A On, siostro i bracie, On Ciebie wciąż prosi o odwagę, abyś Mu zawierzył, o ufność, abyś dał się pociągnąć Jego miłości, o wiarę, by doświadczać, że On pragnie dzisiaj posłużyć się Twoimi rękami, Twoim sercem, Twoim życiem dla drugich.
He is still asking you for courage to trust him, that you allow him to draw you with his love for the faith, so he can use your hands, your heart, your life for the others.
I są przecież i tacy.
There are also some other people.
A ja myślę, że są tacy też tutaj, pośród tego ludu, którzy jak ci uczniowie z Ewangelii, z tych Ewangelii o rozmnożeniu chleba i w swoim życiu, i w życiu swoich najbliższych, swoich rodzin, swoich wspólnot, ale też w życiu społecznym, zawodowym, osobistym,
And I think that there are some people like that here, among these people that do the same as the disciples, who from this Holy Gospel and in their own life and in the life of their families, fellowship, and also in social life and professional life.
nie tylko zobaczyli już na własne oczy, że jedli i nasycili się,
Not only they saw with their own eyes that they have eaten and they are full, but also as
ale jak mówi nam dzisiaj Ewangelia, miłosierdzie i dobroć Boga okazała się tak obfita, że w
fullness of mercy was so abundant in their life
7, 12, może jeszcze więcej, koszyk tego, co zostało.
That they sow not only 5, not 7, even 12 and more baskets of what leftovers.
Prosimy Cię, Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, który jesteś z nami, błogosławił dziś naszemu życiu i naszemu miastu.
And we ask you, you are blessing our life today and our city.
Niech i my sami doświadczymy Twojej wyzwalającej obecności.
Let us discover your freeing experience.
A ufni w Twoje słowa, Twoje imię, Twoją mocą idziemy do naszych bliźnich, ufnie składając to, kim jesteśmy i co mamy, w Twoje boskie dłonie.
And about your words, and we could go in your neighborhood to brothers and sisters, giving them what we have and giving that into your hands.
Niech tak się stanie.
So let Christ.
Amen.